If it feels like everyone you know is on TikTok, you might be right.
Jeśli masz wrażenie, że wszyscy, których znasz, są na TikTok, to możesz mieć rację.
It's currently the fastest growing social media platform, beating out Facebook, Instagram, YouTube, and more.
Jest to obecnie najszybciej rozwijająca się platforma mediów społecznościowych, która pokonała Facebooka, Instagrama, YouTube i wiele innych.
This Chinese short video sharing app is extremely popular, racking up billions of views and engagements in almost 195 countries in just under 5 years.
Ta chińska aplikacja do dzielenia się krótkimi filmikami jest niezwykle popularna, zbierając miliardy wyświetleń i zaangażowania prawie w 195 krajach w ciągu zaledwie 5 lat. TikTok rozpoczął życie w Szanghaju w 2014 roku jako aplikacja Musical.ly.
TikTok began life in Shanghai in 2014 as the app Musical.ly, a social networking app that offered short 15-second videos of singing, lip-syncing, dance choreography, and more.
Aplikacja społecznościowa, która oferowała krótkie 15-sekundowe filmy z wideo ze śpiewem, synchronizacją ust, choreografią taneczną i nie tylko.
In November of 2017, ByteDance CEO Zhang Yiming purchased Musical.ly for about $1 billion.
W listopadzie 2017 roku ByteDance, szef ByteDance Zhang Yiming kupił Musical.ly za około miliard dolarów.
In 2018, Musical.ly became TikTok, and the rest is history.
W 2018 roku Musical.ly stało się TikTokiem, a reszta to już historia.
This Chinese social media platform has changed the way we interact with the internet.
Ta chińska platforma social mediów zmieniła sposób, w jaki wchodzimy w interakcję z internetem. Stała się najpopularniejszą aplikacją na świecie, wypełnioną filmami o wędkowaniu, gotowaniu, skeczami, śpiewaniu, tańczeniu, dosłownie wszystkim, co można sobie wyobrazić na platformie.
It's become the most popular app in the world, filled with fishing videos, cooking, skits, singing, dancing, literally everything you could possibly think of on the platform.
Dla wielu ludzi na całym świecie TikTok nie jest już tylko aplikacją na ich telefonie.
For many people around the world, TikTok is not just an app on their phone anymore.
To ich źródło utrzymania, to jak komunikują się ze swoimi przyjaciółmi i jak widzą świat wokół siebie.
It's their livelihood, how they communicate with their friends, and how they see the world around them.
O mój Boże, przeczytałem regulamin serwisu TikTok.
Oh my God, I read TikTok's terms of service.
TikTok nie jest tym, czym wydaje się być na pierwszy rzut oka.
TikTok is not what it appears to be on the surface.
W swej istocie TikTok funkcjonuje jako wyrafinowane narzędzie inwigilacji, które zbiera ogromne ilości osobistych i wrażliwych danych.
At its core, TikTok functions as a sophisticated surveillance tool that harvests extensive amounts of personal and sensitive data.
Wszystkie dane z TikTok trafiają z powrotem w ręce komunistycznego reżimu.
Regime. It's
Jest to w zasadzie globalne narzędzie inwigilacji do zbierania danych o użytkownikach.
gather user data. There are countless people the kids from all over the world who get addicted to watching these up to 3-minute long videos.
Są niezliczeni ludzie, którzy to uwielbiają. Dzieciaki z całego świata, które uzależniają się od oglądania trwających do 3 minut filmików.
Dances, pranks, sexy taunts, tutorials, monologues, protest messages, as if they were popping Sour Patch Kids.
Tańce, psikusy, sexy focie, poradniki, monologi, protesty, jakby były łakomym kąskiem. Są ludzie, którzy są na nim, twórcy tych filmów, którzy mogą być po prostu o wszystkim te filmy.
There are the people who are on it, the makers of these videos, who could be just about anyone and might be doing it just for the kicks.
I może to robić każdy tylko dla zabawy, choć to, kim wielu z nich chce być, jeśli uda im się osiągnąć wystarczającą popularność, to influencerzy.
Though what a lot of them want to be, if they become viral enough, are influencers, the elite echelon of TikTok stars who have made themselves into brands based on look, talent, signature, or some combination of the above, and who succeed in attracting the attention of companies who pay them to be casual endorsers of some product.
Elitarną, czyli elitarną elitą gwiazd TikToka, które wykreowały się na marki w oparciu o wygląd, talent, podpis lub jakąś kombinację powyższych. I którzy zdołają przyciągnąć uwagę firm, które zapłacą im za bycie dorywczymi zwolennikami jakiegoś produktu.
The saga of TikTok doesn't end there.
Saga o TikTok nie kończy się na tym. Sama ogromna wielkość aplikacji jest własną historią zmieniającą paradygmat.
The sheer hugeness of the app is its own paradigm-shifting story. It's been downloaded over 2 billion times, making it bigger than Facebook, Instagram, Snapchat, or Twitter.
Pobrano ją ponad 2 miliardy razy, co czyni ją większą niż Facebook, Instagram, Snapchat czy Twitter.
W rezultacie wstrząsnął hierarchią technologicznego wszechświata.
As a result, he's shaken the hierarchy of the tech universe.
A ponieważ właścicielem TikTok jest firma ByteDance z siedzibą w Chinach, faktem jest, że duża część tego, o czym tak naprawdę jest TikTok, po zerknięciu pod cukierkową powierzchnię jego niekończącego się centrum handlowego z filmikami, jak nauczyłem się przestać mówić i pokochać mistyczne uderzenie dopaminy, to eksploracja danych.
And since TikTok is owned by ByteDance, a company based in China, the fact that much of what TikTok is actually about, once you peek beneath the candy-colored surface of its endless shopping mall of videos, how I learned to stop worrying and love the dopamine hit is data mining. The target is you, the user, as the consumer, who will be digitally read like a book and pitched products until your dying day.
Celem jest użytkownik jako konsument, który będzie czytany cyfrowo jako książka i będzie mu się oferować produkty aż do śmierci.
There are sizable geopolitical implications of the TikTok story.
Historia TikTok ma spore implikacje geopolityczne. Czy fakt, że dane wydobywane przez TikTok są przechowywane przez organizacje kontrolowane przez chińską korporację oznacza, że aplikacja dla Ameryki stanowi zagrożenie bezpieczeństwa?
Does the fact that the data mined by TikTok is stored in a brain trust controlled by a Chinese corporation mean that the app for America represents a security risk? Some say yes.
Niektórzy twierdzą, że tak. Poza tym fakt, że Dolina Krzemowa po raz pierwszy została pokonana we własnej grze przez Chiny, głównego rywala Ameryki w globalnej strukturze władzy XXI wieku, jest swego rodzaju sygnałem ostrzegawczym.
Beyond that, the fact that Silicon Valley, for the first time, has been beaten at its own game by China, America's bigger rival in the 21st century global power structure, is its own kind of wake-up call.
Nie wspominając o tym, co to znaczy, że rzesze pokolenia Z spędzają teraz obsesyjnie duże ilości czasu zanurzone w nieskończonej się cyfrowej mieszance treści, która szybko zmienia nas w najzabawniejszy, najdzikszy i najbardziej narcystyczny naród amerykańskich filmów domowych?
Not to mention this. What does it mean that the Gen Z multitudes now spend excessive amounts of time immersed in a never-ending digital casserole of content that is fast turning us into America's funniest, wildest, most narcissistic home videos nation? It would seem that we're at risk of having generations of young people forming identities in response to something that a technology platform prescribes to be the new norm.
Wydaje się, że grozi nam, że pokolenia młodych ludzi będą kształtować swoją tożsamość w odpowiedzi na coś, co platforma technologiczna nakazuje uznać za nową normę. To jest z polityki prywatności TikTok.
This is from TikTok's privacy policy.
Jest tam napisane, że zbieramy pewne informacje o urządzeniu, którego używasz, aby uzyskać dostęp do platformy, takie jak adres IP.
It says that we collect certain information about the device you use to access the platform, such as your IP address.
Co robią z danymi, jeśli je przechowują?
What are they doing with the data? Are they holding on to it?
Jakiego rodzaju dane osobowe są w stanie zatrzymać?
What kind of personal data are they able to retain?
Co zamierzają z nimi zrobić?
What are they going to do with it? You don't want the Chinese government having access to that data.
Nie chcesz, żeby chiński rząd miał dostęp do tych danych, więc to jest obawa.
So it's a concern.
At its core, TikTok functions as a sophisticated surveillance tool that harvests massive amounts of personal and sensitive data.
TikTok funkcjonuje jako wyrafinowane narzędzie inwigilacji, które gromadzi ogromne ilości danych osobowych i wrażliwych.
He also warned that TikTok's data policy and Chinese government's access to it is, quote, an unacceptable national security risk.
Ostrzega również, że gromadzenie danych przez TikTok i dostęp do nich przez chiński rząd stanowi niedopuszczalne zagrożenie dla bezpieczeństwa narodowego.
But the TikTok in America and the TikTok in China for kids is very different.
Ale TikTok w Ameryce i TikTok w Chinach dla dzieci bardzo się różni.
In China, you can't use it after 10 p.m.
W Chinach nie można go używać po 22. Za błyszczącymi filmikami TikTok prowadzi ludzi na niebezpieczne ścieżki, a problem z aplikacją polega na tym, że nielegalnie zbiera ogromne ilości danych bez zgody dzieci lub ich rodziców, dając chińskim oczom dostęp do milionów domów na całym świecie.
Behind the shiny videos, TikTok is leading people down dangerous paths. And the issue with TikTok is that it harvests huge amounts of data illegally without the consent of children or their parents, giving China eyes into millions of homes around the world.
Nastolatki często tylko rzucają okiem na warunki korzystania z aplikacji TikTok, zanim pozwolą jej na dostęp do swojego mikrofonu, kamery i mnóstwa osobistych informacji.
Teens often only glance at TikTok's terms and conditions before allowing the app access to their microphone, camera, and tons of personal information.
Zgodnie z chińskim prawem TikTok jest zobowiązany do udzielenia chińskiemu rządowi dostępu do całej swojej bazy danych, ponieważ kraj ten nadal dąży do uzyskania największej władzy w dziedzinie sztucznej inteligencji.
Under Chinese law, TikTok is required to give the Chinese government access to their entire database, as the country continues to aspire to obtain the most power in artificial intelligence.
Wiele osób obawia się, że inny kraj może uzyskać ogromny wpływ na amerykańską populację, ponieważ propaganda i fałszywe informacje są niezwykle obecne w aplikacji.
Many become concerned about allowing another country to gain immense influence over the American population, as propaganda and false information are Extremely present on the app.
Algorytm TikTok wydaje się być również najbardziej dokładny w porównaniu z innymi aplikacjami mediów społecznościowych.
TikTok's algorithm also seems to be the most accurate compared to other social media applications.
Podejrzewa się, że dzięki ciągłemu gromadzeniu danych na temat najbardziej lubianych filmów przez użytkowników, aplikacja zwiększa zaangażowanie poprzez promowanie spersonalizowanych treści.
By constantly collecting data on users' most liked videos, it's suspected that the app engagement by promoting personalized content.
Kiedy już użytkownicy zostaną wciągnięci, aplikacja wysyła ich w dół króliczych nor z filmami omawiającymi wrażliwe tematy, takie jak samobójstwo i samookaleczenie, na stronie tzw.
Once users are hooked, it sends them down rabbit holes of videos discussing sensitive topics like suicide and self-harm on their For You page. The For You page is a tool used to view recommended clips compiled from different databases in the database.
Dla Ciebie. Strona w cudzysłowie dla Ciebie to narzędzie służące do przeglądania polecanych klipów skompilowanych z różnych kont w bazie danych.
Here, TikTok has the ability to promote propaganda as well as censor information.
Tutaj TikTok ma możliwość propagowania propagandy, jak również cenzurowania informacji.
It's evident that they can spread messages of the Chinese Communist Party and often shadow ban and boost videos depending on their political message.
Widać, że mogą rozpowszechniać wiadomości chińskiej partii komunistycznej i często zaciemniają i podbijają filmy w zależności od ich politycznego przesłania.
In late 2020, all videos with the hashtags Black Lives Matter and George Floyd appeared to have zero views.
Pod koniec 2020 roku wszystkie filmy z hashtagami Black Lives Matter i George Floyd pojawiły się, aby mieć zero wyświetleń.
Although TikTok headquarters apologized for the incident and claimed that this was a glitch, the videos remained shadow banned for weeks to follow.
Mimo że centrala TikTok przeprosiła za ten incydent i twierdziła, że był to błąd, filmy pozostały zablokowane przez kolejne tygodnie. Algorytm nadal promuje fałszywe filmy dotyczące spraw zagranicznych Ameryki.
The algorithm continues to promote false videos about American foreign affairs as well.
W miarę upływu czasu staje się jasne, że ta aplikacja służy autorytarnym potrzebom i nieustannie rozprzestrzenia piorące mózgi informacje wśród młodszych odbiorców.
As time continues, it grows clear that this app is used to serve authoritarian needs and continually spreads brainwashing information to its younger audiences.
Pierwsza próba Donalda Trumpa zakazania TikToka zakończyła się niepowodzeniem.
Donald Trump's first attempt to ban TikTok ended in failure.
Pierwotne zamówienie wykorzystywało nadzwyczajne uprawnienia gospodarcze prezydenta do zakazu transakcji w USA w ramach TikTok.
The original order used the president's emergency economic powers to ban U.S.-based transactions within TikTok, later clarified to mean that app marketplaces like the Apple App Store or Google Play Store cannot allow downloads of the app.
Później wyjaśniono, że oznacza to, że rynki aplikacji takie jak Apple App Store lub Google Play sklep nie może pozwolić na pobranie aplikacji. Nakaz zabraniał również wprowadzenia nowych aktualizacji zabezpieczeń dla osób już korzystających z aplikacji, co uczyniłoby ją jeszcze bardziej podatną na naruszenia bezpieczeństwa.
The order also prohibited new security updates for those already using the app, which would have made the app even more vulnerable to security breaches.
Jednak wiele sądów federalnych udaremniło ten nakaz.
However, numerous federal courts struck the order down.
W grudniu 2020 roku sędzia federalny w Waszyngtonie zablokował rozporządzenie Trumpa, nazywając je arbitralnym i kapryśnym, ponieważ administracja nie wzięła pod uwagę żadnych rozsądnych alternatyw dla całkowitego zakazu TikToka.
In December of 2020, a federal judge in Washington, D.C. blocked Trump's executive order, calling it arbitrary and capricious, since the administration did not consider any reasonable alternatives to an all-out ban of TikTok.
Ale rozporządzenie wykonawcze było tylko jednym ze sposobów, w jaki Trump próbował zakazać TikToka.
But the executive orders were only one way that Trump tried to ban TikTok.
Użył również Komitetu do Spraw Inwestycji Zagranicznych w USA, mało znanej agencji kierowanej przez sekretarza skarbu USA, aby zmusić ByteDance do sprzedaży dużego udziału w TikTok firmom Oracle i Walmart.
He also used the Committee on Foreign Investment in the U.S., a little-known agency led by the U.S. Treasury Secretary, to try to force ByteDance to sell its major stake in TikTok to Oracle and Walmart.
Jednak po zaaranżowaniu sprzedaży administracja Trumpa w niewytłumaczalny sposób pozwoliła, by umowa wygasła, zamiast pociągnąć za spust.
But after orchestrating the sale, the Trump administration inexplicably let the deal wither away rather than actually pull the trigger.
Ostatnie rozporządzenie Bidena uchyliło zarządzenie Trumpa i rozpoczęło nowy przegląd różnych chińskich aplikacji i ich praktyk w zakresie bezpieczeństwa danych.
Biden's recent executive order rescinded Trump's order and set up a new review of various Chinese apps and their data security practices.
Proces przeglądu ma na celu wykazanie, że rząd zbadał wiele opcji i szukał perspektyw międzyagencyjnych przed nałożeniem surowych środków regulacyjnych na TikTok lub inne zagraniczne aplikacje.
The review process aims to demonstrate that the government explored multiple options and sought interagency perspectives before imposing harsh regulatory remedies On TikTok or other foreign apps.
To może pozwolić Bidenowi dokończyć to, co zaczęła administracja Trumpa.
That may allow Biden to finish what the Trump administration started.
Zaniepokojone Indie były pierwszym krajem, który wkroczył do akcji.
Concerned, India was the first country to step into action.
W związku z wcześniejszymi podejrzeniami dotyczącymi bezpieczeństwa, gdy ponad 20 indyjskich żołnierzy zostało zabitych przez chińskich żołnierzy na granicy himalajskiej, Indie zaproponowały cyfrowe uderzenie.
Due to previous security suspicions, when more than 20 Indian soldiers were killed by Chinese troops at the Himalayan border, India proposed a digital strike.
Kraj zakazał ponad 59 chińskich aplikacji, w tym TikTok.
The country banned over 59 Chinese apps, including TikTok.
Niektóre aplikacje zostały dotknięte szczególnie mocno, w tym ByteDance, aplikacja macierzysta TikTok, która straciła 30% swoich poprzednich użytkowników.
Some apps were hit especially hard, including ByteDance, TikTok's parent app, which lost 30% of its previous users.
Fakt, że media społecznościowe mogą być wykorzystywane do szerzenia określonego programu politycznego, pokazuje ich władzę nad ludźmi i sprawia, że wielu zastanawia się, jak te aplikacje mogą być wykorzystywane w przyszłości.
The fact that social media can be used to spread a specific political agenda shows its power over humans, causes many to wonder how these apps could be used in the future. The Bangladeshi government also blocked internet access to TikTok because of the promotion of pornography and gambling in the app.
Rząd Bangladeszu zablokował również dostęp do internetu dla TikTok z powodu promowania pornografii i hazardu w aplikacji. Zostało to zrobione w listopadzie 2018 roku.
This was done in November of 2018.
W październiku 2020 roku wydano zakaz używania TikTok, który został później cofnięty po tym, jak ByteDance oświadczył, że usunie budzące zastrzeżenia treści TikTok.
In October of 2020, ByteDance ordered on TikTok, which was later reversed after ByteDance stated that they would remove objectionable TikTok content.
Później w marcu 2021 roku zakaz został cofnięty po tym, jak organy regulacyjne pakistańskiego Urzędu Telekomunikacyjnego stwierdziły, że ByteDance nie jest w stanie wykazać, że jest w stanie w ogóle usunąć niepożądane treści.
Later in March 2021, they took the ban back after regulators of the Pakistan Telecommunications Authority said that ByteDance couldn't show that they could remove the objectionable content. Indonesia temporarily banned TikTok in July of 2018.
Indonezja tymczasowo zbanowała TikTok w lipcu 2018 roku.
They were concerned about some of the inappropriate content on the platform and said that the platform would be banned if it didn't work on those issues.
Byli zaniepokojeni niektórymi nieodpowiednimi treściami na platformie i powiedzieli, że platforma zostanie zbanowana, jeśli nie będą pracować nad tymi kwestiami. 8 dni później TikTok zaczął banować treści pornograficzne i inne nieodpowiednie rodzaje treści.
8 days later, TikTok began to ban pornographic and other inappropriate types of content.
W tym tempie, jeśli technologia jest przyszłością, to Chiny są przyszłością.
At this rate, if technology is the future, then China is the future.
Podczas przemówienia prezydenta Bidena w 2022 roku w ramach stanowego przemówienia związkowego wezwał on do ograniczenia destrukcyjnych interakcji między dziećmi a mediami społecznościowymi.
During President Biden's 2022 State of the Union address speech, he called for destructive interaction between children and social media. In order to gain control of American media consumption, we need to pay attention to our children's TikTok and take government action to limit foreign influences media.
Aby uzyskać kontrolę nad konsumpcją mediów w Ameryce, musimy zwrócić uwagę na korzystanie z TikToków przez nasze dzieci i podjąć działania rządowe w celu ograniczenia wpływu mediów z obcych krajów.